Siema widzowie, witajcie w końcu, ups, witajcie w końcu na moim kanale Survivalq dwa. Tym razem dwa, nie jeden. Jak, jak widzicie, jesteśmy aktualnie na spawnie serwera. Nie wiem, czy wam go pokazywałem. Miałem wrzucić odcinek, z jak go rozpocząłem, yy, jak serwer zaczął istnieć, ale wyszedł tragicznie, naprawdę. Mamy drzewka tutaj, to drzewko w ogóle nie wyszło. Tu są takie dwa drzewka dębowe. Farma kur. Można se kurki wybijać, ale też proszę rozmnażać. Tu jest chyba itemy z kur, a tu są nasiona. Więc jest tu coś. A jest ze mną oczywiście dzisiaj. Jest, jest w ogóle dzisiaj ze mną Shadow. Shadow, jesteś z nami?
No.
I właśnie razem z nim nagrywamy ten odcinek. <laughs> No i będę tutaj pokazywać, jak on tam gra. I jak ten. To jest zarazem mój pierwszy w ogóle gracz na set. Dobrze, że tu kordów nie pokazuję w ogóle, gdzie jest twoja baza, bo jakbym pokazał na odcinku kordy, to oj, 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 nie wróżę ci dobrego. Ja lecę w nie tą stronę. Czy się zgubię. Tutaj jest Shadow, i który wieśniaków sprowadza na swoje tereny. Dzisiaj ja mu w tym przeszkodzę, to jest mój cel. Jak na razie się wyciszyłem, Shadow mnie nie słyszy. By we, we wiosce spawnować villagerów, ale będę mu je, niszczyć, mu je niszczyć, będę zombiaki mu spawnować. Zombie villagerów normalnie. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry plan, żebym potem gracza nie stracił, ale wydaje mi się, że to jest na razie, no, na chwilę obecną git. Spawnuję tu trochę, bo sporo domów, a mało villagerów. Zaraz z golema mi Wiktor tu ubił, więc... Ej, Shadow! Ja jestem aktualnie na tym, na... We wiosce. No nie? O, tutaj jakby widzę, że... Dobra. Stworzyłem jakby co golema, więc... A, tu jest jeden. Ej, Shadow! Shadow! Wymyśliłem nowy pomysł, jak będziemy ze sobą gadać. Ja spróbuję przez komputer, może uda się. Bo... To jest jakaś sytuacja, ale... Może nam się akurat uda. Fajnie by było, jakby się udało, bo byśmy mogli se w inny sposób. Próbujemy?
Dobra.
To ja się rozłączam, zaraz dzwonimy. Więc jestem widzowiem i jak widzicie, Shadow tutaj wieśniaki se rozmnaża. A ja pójdę do sekretnej bazy na G Game...
Pojęcia rozmawiać, nie mam zielonego pojęcia, jak się robi.
No właśnie, w tym jest rzecz. Ja na... I wy już widzicie, gdzie ona jest. Gdzie dokładnie. W niedzielę się dopiero dowie. Ale ja to tak zamuruję, że nawet nie będzie wiedzieć, gdzie ta baza jest. I ta baza jest w tym ciekawa, że tu jest Wiktora baza, a tutaj jest moja baza.
Tutaj jest farma krów, co Wiktor Shadow powinien się już dawno kapnąć, że jest coś nie tak, bo słyszy krowy w bazie. A że go to nie obchodzi, to nie wie. Tutaj, jak widzicie... E, bo ja wlazłem w tego. Ty, wyjdź stąd. Pa. Nie chcę. Nie chcę być w villagerach. Nie chcę być pustym łbem. Więc no widzowie, idziemy na dół. I co my tu możemy zrobić?
Tam.
Patrzcie, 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 szukam, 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 szukam.
Tu Silver robił.
Uważaj, bo tu jest zabezpieczenie antyshadowowe.
Silver, gdzie tam już poukładał?
In. E! Widzę, jestem ponownie, to była wina shaderków. I o, głównie O B S, głównie O B S-a. Ze względu na to, bo patrzcie. Eee, włączyłem O B S-a, bo już chciałem usunąć wszystkie nagrania, a to internet wrócił. To wszystko O B S zamulał. Teraz włączyłem shader, powinno mniej mulić i widzę, że gra chodzi płynniej. Więc myślę, że tak będzie, będę tak. A gdzie jesteś?
Nie wiem. Jak... Tak,
Powiem ci, że jesteś bardzo daleko od tej bazy.
Może nie szukam.
Oła, Shadow uciekł mi z pola widzenia jakby. Zobaczymy, czy obrobił bazę, kiedy mnie nie było.
Nie było?
Nie obrobił. Patrzcie, widzę, co zrobimy.
O kurde, bo zobaczy. To zrobić światło. Ty, widzowie. Widzowie! <laughs> Widzieliście to? Te diaksy to są wszędzie normalnie. Jeszcze diaksy żem znalazł. Takie. Takie dwie warstwy. Jak na razie nie jest zainteresowany w ogóle. A, jest za mną! Szybko! Wanisz! Wa... Niż kurde źle napisałem! No źle! Wanisz. Nie wanisz, tylko wanisz przez H. Ale ty nie ten. Dobra, nie widzi, nie widzi, nie widzi. Mam nadzieję, że nie widział. Szczur!
Eee. Dlaczego tu nie? Weź te Silverfisher, pousuwaj stąd. Ja mam
Czekaj, bo ja muszę diamentowy miecz wziąć. I wanisza wyłączyć. Ja widzę, żeś tę taktykę znalazł. Popatrzę sobie, jak robisz.
No zabiję. Dziurę zrobić.
Ja idę na górę, bo tutaj trochę tak licho. Tych wieśniaków to tutaj jakby nie już trochę.
Jeden. Widzę, że ich tu jeszcze więcej na strzał. Serio? Ja pierdzielę.
A to są one tutaj!
Jeszcze się z tobą tak użerać.
Ja nie wiem, wpisał komendę kill typę silverfish, ale no... Aż fajnie patrzeć, jak ty z nimi walczysz.
Aha, i po prostu jesteś wredny, dlatego nie piszę.
Patrz, jak ci pomogłem.
No, to, to. No nie, no dzięki, pomogłeś mi tak, że mnie wkurzyłeś jeszcze bardziej.
Czemu? A co? Kill małpa E.
Typę Silverfish. Nie to, to. Zabito trzy byty. No i co? <laughs> Ale skąd mam wiedzieć, które to zarobaczone bloki?
Może. Tam bijesz?
Nie.
Ty gdzie się podział jeden villager?
No puściłem go. No lataj, lataj.
Dobra. Nie!
<laughs> Chciałem, żebyś mnie pierdyknął. Dobra, więc trzymajcie się do następnego odcinka. Enter. No i sprzedałem gościowi banicję. Eee.